Witam Was. Chciałabym Wam przedstawić, jak połączyć botoks w kremie z kwasem hialuronowym. Do tego użyjemy wspomnianego wcześniej botoksu, kwasu hialuronowego oraz do demakijażu płynu micelarnego. Oczyszczamy twarz przy użyciu płynu. Zmyje on delikatnie nasz makijaż oraz nada skórze właściwe P H. Ma w swoim składzie aloes, alantoinę, len i rumianek, więc możemy być pewne, że nie dojdzie do żadnych podrażnień. Zmywamy makijaż. Po dokładnym zmyciu makijażu przechodzimy do kwasu hialuronowego. Nakładamy na naszą skórę kwas hialuronowy. Jak już wiecie, ma on właściwości silnie wiążące wodę w naskórku, co powoduje, że poprawia jej elastyczność i doskonale ją nawilża. Świetnie się rozsmarowuje, dobrze się wchłania i od razu daje uczucie gładkości na naszej twarzy. Po dokładnym rozsmarowaniu przechodzimy do naszego botoksu. Chcę Wam dzisiaj pokazać efekt liftingu bez nadmiernego porażenia mięśni. Nakładamy kilka pompek, cztery pięć wystarczy na całą twarz i rozprowadzamy na naszej skórze, zwracając uwagę na bardzo ważne dla nas zmarszczki mimiczne, czyli bruzdy przynosowe, okolice ust, oczu, a także czoło. Pierwszy efekt, jaki zauważycie, będzie już po minucie. Największe efekty zaobserwujecie po dwóch godzinach. Jest to krem, który daje intensywny i długotrwały efekt. Dziękuję bardzo.